Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Jednym z tych miejsc na mapie, na które obecnie najbardziej zwraca się uwagę, są Chiny. Państwo Środka po latach upokorzeń, wojen i wewnętrznej walki o władzę oraz niewyobrażalnej biedy z przytupem wróciło na wielką polityczną scenę. Chiński smok się przebudził, a cywilizacja trwająca już od około 5000 lat głośno domaga się uznania swojej mocarstwowej pozycji. A taką ambicję ma obecny przywódca tego kraju. I tego dotyczy książka, o której Wam opowiem. Dziś na kanał Nie-zła historia wraca profesor Bogdan Góralczyk, a ja przedstawię Wam jego najnowszą książkę zatytułowaną Nowy Długi Marsz. Chiny ery Xi Jinpinga. W przypadku tej pozycji ogromnie ważną rolę odgrywa sam tytuł. Odnosi się on do słów wypowiedzianych w maju 2019 roku przez obecnego przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej w powiecie Yudu w prowincji Jiangxi. Wezwał on członków Komunistycznej Partii Chin do nowego długiego marszu, nawiązując przy tym do wydarzeń z lat 1934-1935. Wtedy to komunistyczne siły zbrojne wyrwały się z okrążenia dowodzonej przez Chiang Kai-sheka armii Kuomintangu i udały się na północ kraju celem przegrupowania. Przeszło to do historii właśnie jako Długi Marsz. Obecny termin odnosi się do marszu ku przyszłości, ku trudnej, ale ostatecznie zwycięskiej walce o należne Chinom miejsce wśród światowych liderów. Nowy Długi Marsz, choć kręci się wokół Xi Jinpinga, tak naprawdę jest opowieścią o tym, czym stała się Chińska Republika Ludowa po jego dojściu do władzy w listopadzie 2012 roku. Nie ma co do tego wątpliwości, że po epoce Mao Zedonga, dzięki reformom Deng Xiaopinga, państwo środka dokonało wielkiego skoku gospodarczego. Zbieżność z terminem ukutym przez samego Mao jest tutaj całkowicie przypadkowa. Profesor Góralczyk zwraca uwagę na to, że w Chinach pod rządami Xi nastąpił powrót do zwiększonej w polityce roli ideologii socjalistycznej. Coraz bardziej kumulowana w jego rękach władza sprzyja rozwojowi kultu jednostki, co przywołuje skojarzenia ze Związkiem Sowieckim i czasami Stalina. Bardzo ciekawie w tej książce wygląda przedstawienie głównego bohatera. Teoretycznie jest nim obecny przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinping.
Jednak jako postać pojawia się w tej pozycji rzadko. Porównałbym to do tego, w jaki sposób Masza Gessen w swojej pracy Putin, człowiek bez twarzy przedstawiła Wołodię. Przywódcy państwa środka tak naprawdę poświęcona jest część jednego z rozdziałów opisująca jego przeszłość i drogę na sam szczyt. Został on raczej zaprezentowany jako swego rodzaju siła oddziałująca na swój kraj i nadająca mu obecną formę pod względem ideologicznym i politycznym. Sam główny bohater odgrywa w tej pozycji bardzo niejednoznaczną rolę. Z jednej strony jest tu przedstawiony jako osoba niezwykle ambitna i z ogromną konsekwencją dążąca do wyznaczonego sobie celu, a tym jest uczynienie z Chin światowego hegemona pod względem politycznym i gospodarczym. Z drugiej jednak odbywa się to kosztem rosnącego w państwie środka autorytaryzmu. Xi Jinping, przejmując kolejne stanowiska, kumuluje w swoich rękach coraz większą i coraz mniej ograniczoną władzę, sprawując ją coraz bardziej jednoosobowo. Co ciekawe, zniszczył w ten sposób dzieło Deng Xiaopinga, marginalizując rolę Komitetu Stałego Biura Politycznego Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin, zwanego potocznie kolektywnym cesarzem. Najbardziej widoczną na kartach tej książki cechą charakteru Xi Jinpinga jest wspomniana wyżej ambicja i można ją dostrzec nie tylko w próbie strącenia Stanów Zjednoczonych z piedestału światowego hegemona. Czytelnik dostrzega ją przede wszystkim w jego chęci stania się tym przywódcą, który, niczym cesarz Qin, zjednoczy wszystkie ziemie chińskie i, co jest w tej sytuacji ważne, w przeciwieństwie do swoich poprzedników, w myśl obowiązującej ustawy antysecesyjnej nie wyklucza on użycia siły. A biorąc pod uwagę rosnącą w jego polityce rolę ideologii, w tym promowanie pojęcia chińskiego snu, może chcieć zapisać się w dziejach swojego kraju jako ktoś co najmniej równy samemu Mao. Podobnie jak w przypadku chińskiego Feniksa, czyli poprzednio przeze mnie omawianej książki profesora Góralczyka, również i tutaj bardzo istotną rolę odgrywa wątek Republiki Chińskiej, czyli Tajwanu. Autor w naprawdę ciekawy sposób przedstawia to, jak kształtowały się relacje pomiędzy bytami państwowymi po obu stronach cieśniny tajwańskiej mniej więcej od końca lat 70. ubiegłego wieku, czyli od nawiązania stosunków dyplomatycznych pomiędzy Chińską Republiką Ludową a Stanami Zjednoczonymi. W tym czasie ustalono, że Chiny są jedne i niepodzielne. Kiedy na Tajwanie zdjęto stan wojenny, rozpoczęło się ze strony Pekinu podejmowanie pewnych kroków w celu zjednoczenia z wyspą. A jak się okazuje, próba utworzenia z tych podmiotów jednego organizmu państwowego niesie ze sobą tyle zwrotów akcji, co dobra powieść sensacyjna. Po odwołaniu w 1986 roku na Tajwanie stanu wojennego, wprowadzonego jeszcze przez Chiang Kai-sheka, Po obu stronach cieśniny powstały instytucje mające na celu zbliżenie obu bytów politycznych. I kiedy wszystko szło ku dobremu, ówczesny prezydent Tajwanu Lee Teng-hui zaproponował nazwanie stosunków z Chinami kontynentalnymi relacjami międzypaństwowymi, a jego następca Chen Shui-bian dążył nawet do członkostwa wyspy w ONZ. Zostało to jednak zahamowane po przejęciu władzy w Tajpej przez dążący do zjednoczenia z Pekinem Kuomintang, czyli partię nacjonalistyczną, dokładnie tę, z której wywodził się sam Chiang Kai-shek. I kiedy wszystko szło ku unifikacji, w Tajpej znowu zmieniła się władza, a Xi Jinpingowi zadania nie ułatwia to, że na jego oczach tworzy się społeczność czująca się już narodem tajwańskim. Czasem w nagraniach zdarza mi się powiedzieć, że dana pozycja jest trochę nierówna. Mam wtedy na myśli to, że pewne jej fragmenty czyta się gorzej, że są nudniejsze od pozostałych. Nowy Długi Marsz też jest trochę nierówny, ale w zupełnie innym znaczeniu. Każdy rozdział tej pracy został napisany w tym samym stylu i z równym zaangażowaniem. Różnica w moim odbiorze tej książki związana jest z tematyką poszczególnych części. Trudniejsze w przyswojeniu były dla mnie te związane ze sprawami strukturalnymi państwa chińskiego. Za to te fragmenty dotyczące historii, polityki czy rywalizacji ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie jest jakaś fabuła, pochłania się niemal jednym tchem. Ważną część nowego Długiego Marszu stanowi przedstawienie sytuacji ekonomicznej Chin. Profesor Góralczyk zwraca uwagę na wyzwania stojące przed miejscową gospodarką oraz na problemy, z jakimi w niedługim czasie będzie musiała się zmierzyć. Wymienia tu przede wszystkim wyraźnie starzejące się społeczeństwo oraz wyczerpujące się paliwo w postaci migracji ze wsi do miast. Autor wykazuje się tu umiejętnością wyjaśniania tych trudnych zagadnień prostym i zrozumiałym dla standardowego odbiorcy językiem. Sprawia to, że czytelnik otrzymuje sporą dawkę wiedzy podaną w przystępny sposób. A lekki i żywy styl profesora Góralczyka powoduje, że choć nie ma tu żadnej fabuły, od tej części i tak nie można się oderwać. Jako że książka ta została wydana w roku 2021, nie dało się w niej uniknąć tematu pandemii. Tej, która zaczęła się w mieście Wuhan. Profesor Góralczyk w swojej pracy odpowiedzialnością za nią obarcza chińskie władze za około miesiąc braku reakcji na doniesienia o dziwnej zarazie. Jednak mniej miejsca w tej pozycji poświęca się samemu jej przebiegowi, a bardziej temu, jak efektywny w jej trakcie okazał się sposób sprawowania władzy przez Xi. Nie dość, że jego kraj poradził sobie z pandemią lepiej niż świat zachodu, to jeszcze umożliwiło mu to pozbycie się krytyków i przeciwników politycznych, chociażby poprzez aresztowania, co jeszcze wzmocniło jego władzę. Covidowa zaraza odgrywa w tej książce ważną rolę jeszcze w jednym aspekcie, a mianowicie w relacjach pomiędzy Chińską Republiką Ludową a Stanami Zjednoczonymi, nazywanymi tu strategiczną konkurencją. Jak zauważa profesor Góralczyk, rozpoczęła się ona w roku 2018 wojną handlową rozpętaną przez ówczesnego amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa, a przybrała na sile po wybuchu pandemii. W tym przypadku wrażenie na czytelniku robi retoryka, jaką wobec Chin stosowali ówczesny wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Mike Pence i ówczesny sekretarz stanu Mike Pompeo, jak również odpowiedzi ze strony państwa środka. Dla mnie najzabawniejszy w tej części był wątek polski, czyli sprzeczka na terenie Rzeczypospolitej ambasadorów zainteresowanych państw, czyli Liu Guangyana i Georgette Mosbacher. Chińska klątwa mówi, obyś żył w ciekawych czasach. Nie ulega wątpliwości, że czasy, w których żyjemy, rzeczywiście są ciekawe i to właśnie za sprawą Chin. Profesor Bogdan Góralczyk nie od dziś uchodzi za jednego z najwybitniejszych w Polsce specjalistów w ich tematyce i tą książką to potwierdził. Nowy Długi Marsz stanowi z jednej strony rozprawę naukową, a z drugiej ogromnie ciekawą opowieść o tym, czym tak naprawdę są dzisiejsze Chiny. A dzięki prostemu i żywemu językowi oraz wykonanej przez twórcę głębokiej analizie pozwala czytelnikowi zrozumieć państwo środka i jego spojrzenie na świat. Choć pozycja ta, jak we wstępie zaznacza autor, miała nigdy nie powstać, zapewnia odbiorcy sporą dawkę wiedzy podaną w przystępny sposób, z którą warto się zapoznać. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!